Plac Zwycięstwa to samo centrum Piły, które jak na razie nie zachęca do odpoczynku i spacerów.
Na razie jest obskurnie. Ta część placu jest właśnie niewykorzystana, brzydka, a przyjeżdżają z różnych wiosek, z miast i właściwie każdy widzi tutaj.
Czas ten stary komuny trzeba już odstawić do lamusa i iść ku nowemu.
Ten plac to co stanowi? Biegalnię dla psów. Nic więcej. Ani porządnych ławeczek nie ma, a już o ścieżkach to już nie ma mowy. To powinno się zmienić to jak najszybciej.
Gruntowna przebudowa.
Zmiany nastąpią w ciągu dwóch najbliższych lat.
Serdeczne gratulacje w imieniu marszałka Marka Woźniaka, całego zarządu za tak znakomity projekt, który udało się
Piła otrzymała dofinansowanie z Urzędu Marszałkowskiego Województwa Wielkopolskiego na rewitalizację placu. Chodzi o 10 tysięcy metrów kwadratowych powierzchni.
na projekty, które zostały złożone z całego województwa. Dofinansowanych jest tylko 8, w tym dla miasta Piły na rewitalizację tutaj właśnie Placu Zwycięstwa. Całość tego projektu, który został złożony, jest na prawie 18 milionów złotych, a dofinansowanie 14 milionów złotych.
4 miliony miasto dołoży z budżetu jako wkład własny. W kwietniu podczas konferencji prasowej prezydent Piły Beata Dudzińska oraz towarzyszący jej architekt Lech Wojtasik przedstawili koncepcję zagospodarowania Placu Zwycięstwa. Najciekawszym elementem projektu ma być betonowe przepierzenie, które nawiązuje swoją bryłą do nieistniejącej już w tym miejscu zabytkowej zabudowy miasta. Z betonu będą odlane fasady dawnych kamienic nawiązujące do historii tego miejsca, czyli dawnego Nowego Rynku.
Zieleń to jest dominanta tego projektu. Pojawi się główna aleja z takim ciągiem 90-metrowym ciągiem wodnym, gdzie ławeczki, no, takie założenia trochę parkowe i też parki kieszonkowe, czyli takie małe formy, gdzie będziemy mogli usiąść, odpocząć, przyjść ze znajomymi. Wierzę, że to będzie wizytówka miasta.
Urząd ma już pozwolenie na budowę. Teraz do końca roku ogłosi przetarg. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to mieszkańcy będą korzystać z nowego Placu Zwycięstwa w 2027 roku.